Powiewa na cztery świata strony Nasz polski sztandar biało-czerwony Biele razi w oczy, czerwień się żarzy Na najpiękniejszych z wszystkich sztandarze Czy ci w duszy gra? Czujesz to co ja? W serce przyspiesza tak Gdy tańczą z wiatrem kolory dwa czy to piastowska, czy jakie powiewa flaga, bo tu jest polska. Nic jej nie stłamsi, nikt nie pokona, niezwyciężona biało czerwona. Czy ci w duszy ga czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatrem, koloje dwa. Ojczyzna, honor, wiara to siła Historia tego nas nauczyła Zrywała więzy, stawała z kolan Niezwyciężona, biało-czerwona Czy ci w duszy ga Czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak Gdy tańczą z wiatrem kolory dwa czy ci w duszy ga czujesz to, co ja? Serce przyspiesza tak, gdy tańczą z wiatem, kolo dwa.